Dzisiejsze czytania można określić jako słowo drogi. Widzimy, że ich bohaterowie stają się dla nas wzorem ludzi będących w drodze, ludzi poszukujących woli Bożej. Ukazują, że na drodze życia duchowego konieczna jest postawa wychodzenia ku Bogu, zgody na określenie siebie jako człowieka właśnie będącego w drodze, takiego, który się kształtuje i wciąż się aktualizuje, który nie zatrzymuje się, ale wciąż poszukuje woli Bożej. Taka bez wątpienia była bohaterka Księgi Samuela, Anna. Otrzymawszy dar potomstwa, o który tak bardzo prosiła, bez którego byłaby zhańbiona, nie zatrzymuje się na tym, co otrzymała. Nie skupia się na sobie, na wypełnionej obietnicy, ale jest gotowa poszukiwać dalej woli Bożej. Dlatego decyduje się oddać Bogu to, co otrzymała, swojego jedynego syna. Przyprowadza go do domu Pana. Jak mówi Księga Samuela, gdy chłopiec był jeszcze mały. Jakże niezwykle symboliczny to obraz. Przyprowadzić do domu Pana oznacza oddać Bogu to, co jest moje, na czym mi zależy. Ofiarować w taki sposób, aby wypełniała się w tych ważnych dla nas ludziach i sprawach wola Boża, a nie nasza. Wydaje się, że coraz trudniej jest nam właśnie taką postawę praktykować, ponieważ świat, w jakim żyjemy, coraz częściej zdaje się przekonywać nas, że nam się wszystko należy. Należy się nam dziecko, kiedy chcemy, wolność od zobowiązań, aborcja na życzenie, śmierć, kiedy tego my będziemy chcieli. Prawo do decydowania o sobie, nieograniczone niczym, staje się jedną z podstawowych wartości. Trudno jest nam uwierzyć, że szczęście, które obiecuje psalmista, można odnaleźć w tym, do czego zaprasza nas Pan Bóg. W zgodzie zamieszkania u Niego. To właśnie ta bliskość, dzielenie z Bogiem codzienności, mieszkanie u Niego prowadzi do wypełnienia obietnicy, o której mówi święty Jan. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest.
Dzisiejsza niedziela przypomina nam, że ta niezwykła przemiana dokonuje się w środowisku, jakim jest rodzina. Powinna ona stawać się miejscem i przestrzenią spotkania z Bogiem, w którym Bóg będzie mógł zamieszkać, w którym doświadczymy objawienia Go w naszych najbliższych. Pośród bliskich dokonuje się proces dojrzewania do zgody na to, aby czasem z bólem serca szukać tego, co chce Bóg, a nie czego ja bym chciał i oczekiwał. Jesteśmy wezwani w dzisiejszym Słowie Bożym do przyjęcia w pokorze naszych najbliższych, tych nam powierzonych, jako drogi, po której pragnie prowadzić nas Bóg. Poszukiwanie w drugim Jezusa nieuchronnie będzie okupione nieraz niepokojem. Dlatego dzisiejsza Ewangelia przypomina nam, że Boże drogi nie są pasłem sukcesów, ale często najważniejsze na nich są doświadczenia słabości w poszukiwaniu dobra. Bo właśnie w nich możemy zobaczyć we właściwej perspektywie drogę, na którą zaprasza nas Pan Bóg, na której jedynym przewodnikiem może być tylko On sam.